Ty, młody, skocz ino ôbejrzeć, czy go tam niy ma.
Pierōnie, już my tela zamkōw ôbjechali, tu ich tyż niy ma.
Siadej, jadymy, musimy go znojść. Je tu kaś Gienek?
Ja, kaś tam na zadku maluje.
Cześć, Gienek.
A cześć, Jurku.
Co wy tu malujecie?
Słuchaj, taki cykl obrazów robimy. Czego jeszcze polskie rządy wykończyć nie zdążyły, wiesz?
Malujcie, malujcie, bo przyjdą Rusy, to te ôbrŏzki bydziecie mogli ôglōndać w Ermitażu abo w Trzeciakowskiej Galerii.
Pierōnie, nasze ôbrŏzki w Ermitażu. <laughs> To przeca niy ma wiele warte.
Do ruskich co trofejne, to wartościowe. Pamiyntōm, w czasie wojny mojej mamie mesingowy kokotek ze ściany wytargali. Ale co tam ruskie? Mam bardzo ważną wiadomość do ciebie.
Bogdan dzwōniōł, że chcōm nōm na siła autōnōmija wcisnōńć.
Co? Teraz? A do rzici niych se jōm wrażōm.
Ale mōm jeszcze...
Do rzici!
Ważniejszą wiadomość. Możymy na tym dobrze wyjść.
No to miejmy nadzieję, że to je prŏwda.
No.
Na razie my sie na tobie jeszcze niy spŏlili.
No niy.
No dobra, to zwijōmy te klamory. Obejrzyj. Czego jeszcze Polska nie wykończyła?
No. Nawet nieźle malujesz.
Wszyscy fajnie malujōm.
No i co, znŏd żeś go, ja?
No już pomału kōńczy malować.
No to fajnie, cześć, trzimej sie.
Cześć. Puenta już była. Jest na co popatrzeć. Jak tyn Ślōnsk mōmy piykny.